Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Co Nowego w Kolekcji. I cóż, uzbierało mi się troszkę gier do pokazania Wam, więc w tym odcinku postaram się właśnie zaprezentować ich trochę. Podzielę sobie to na dwie części, to znaczy tych gier mam na tyle dużo, że w jednym odcinku nie będę chciał tego Wam pokazywać wszystkiego, a mamy ich i tak na tyle dużo, że spokojnie można podzielić to na dwa odcinki. I cóż, myślę, że zaczniemy sobie od gry, którą kupiłem sobie niedawno. Jest to gra w naprawdę dobrym stanie, jak na to, ile już ma lat i za jaką cenę ją kupiłem, patrząc na ceny rynkowe oczywiście w porównaniu. Jest to God of War dwa, druga część God of War. Niestety już trudniej dostępna od jedynki. Jeszcze jedynkę da się jakoś zdobyć za jakieś tam no, troszkę większe pieniądze, ale i tak jeszcze w tej granicy jakiejś takiej dopuszczalnej. Ja swojego God of War'a jeden kupiłem swego czasu za sześćdziesiąt złotych. No niestety z God of War'em dwa już tak łatwo nie jest, bo ceny oscylują bliżej stu złotych. Są za osiemdziesiąt, za dziewięćdziesiąt złotych, za sto, ponad sto złotych, jeśli mówimy o wersji premierowej. My tutaj mamy do czynienia z wersją Platinum, ale w naprawdę idealnym stanie. Naprawdę nie ma tutaj żadnych w zasadzie defektów. Gra jest też z polskiej dystrybucji. Oczywiście gra nie jest po polsku, ale to, że jest z polskiej dystrybucji, to na pewno jest na plus. No i cóż, tak to wygląda. Sprawdźmy sobie w środku. W środku też instrukcja jest naprawdę w dobrym stanie. To jeszcze reklama Chains of Olympus na P S P. Tak więc płytka też w dobrym stanie. No tutaj są jakieś takie zarysowania. Nie wiem, czy będzie to widać. Niestety nie za bardzo to widać, więc no są jakieś zarysowania w każdym razie. No. Aczkolwiek od drugiej strony tych zarysowań jest bardzo mało. No na pewno gra będzie dobrze chodzić, tak myślę, bo nie ma tutaj żadnych defektów.
No i tą grę udało mi się kupić za siedemdziesiąt złotych, także jak na stan, w jakim przyszła i jak na to, jakie są ceny ogólnie za tą grę, no to i tak dobra cena. No bo tak jak mówię, no druga część God of War'a to już około sto złotych trzeba zapłacić średnio, jak patrzyłem sobie na aukcjach, więc myślę, że fajny deal, patrząc też na to właśnie, tak jak mówiłem, na stan. Dobrze, odłożymy sobie ją tutaj. Przejdźmy sobie do gier, które udało mi się załatwić poprzez mojego brata, który po prostu chciał mi dać te gry. Ja się z nim umówiłem po prostu tak, że odkupię od niego w zasadzie wszystkie te gry, a jeśli i tak będzie chciał sobie pograć w którąś z tych gier, to mogę mu zawsze pożyczyć. On jest takim bardziej niedzielnym graczem, więc tutaj myślę, że jest to fajna też opcja dla niego. Może sobie troszkę pieniędzy odzyskać, a, a ja będę miał troszkę gierek do kolekcji. Dwie z tych gier już mam w kolekcji, ale jedna jest w dużo lepszym stanie, patrząc na to, co jest w środku. Ale zacznijmy, myślę, od gry, na której mi aż tak bardzo nie zależało, ale patrząc na ceny tej gier, cenę tej gry, to myślę, że, że fajnie, że się udało ją dodać. Jest to U F C dwa, druga część popularnej serii U F C. Mamy oficjalną pieczęć, że jest to oficjalny produkt sygnowany właśnie marką U F C. Tutaj mamy niby napisy po polsku, aczkolwiek jak się przyjrzymy, no, średnio widać to, ale no jest ogólnie tu podane, że gra jest yy, po prostu po angielsku. Dźwięk i tekst po angielsku. Yy, instrukcja w sieci tutaj jest podane, że po polsku. Także, aczkolwiek gra jest z polskiej dystrybucji, tu mamy też sterowanie po polsku, więc jest też ta kartka ze sterowaniem, jest też jakaś kartka taka yy, o ochronie i tak dalej, no takie niezbyt istotne rzeczy. Płytka jest w stanie ok, dobrym. Trzeba ją po prostu wyczyścić trochę, bo są jakieś odciski palców na niej, więc, więc w zasadzie wyczyścić i, i będzie super. Dobrze, przejdziemy sobie dalej. Przesunę te gry, żeby było miejsce. Myślę, że teraz możemy przejść do tej gry.
A tu widzę, że płyty nie ma, okej, ale płyta jest pewnie w napędzie u mojego brata. Będę musiał w takim razie to jakoś załatwić. Niestety nawet nie wiedziałem, że płyty tu nie ma w pudełku. Pewnie brat po prostu grał w tą grę na konsoli, na P S cztery i nie wyjął płyty. Jest to Far Cry pięć z polskiej dystrybucji. Tu w większości są te gry właśnie z polskiej dystrybucji, więc, więc fajnie. A też Far Cry pięć musicie wiedzieć, że jeśli chodzi o P S pięć, dostał update, który daje nam dostęp do, w trybie graficznym do sześćdziesięciu klatek. Nie wiem, czy tam jest tryb graficzny, czy jest tylko jeden tryb, aczkolwiek jest wsparcie, jak sami pewnie widzicie, tutaj jest wsparcie dla P S cztery Pro, a więc pewnie coś tam dodali twórcy, jeśli chodzi o grafikę, że jest ona po prostu wyższej rozdzielczości, ale w trzydziestu klatkach była. No a tutaj mamy ją, tą grę można ogrywać na P S pięć w sześćdziesięciu klatkach. No i tutaj, jak mówiłem, niestety płytki nie ma, ale ona jest pewnie u brata w konsoli. Więc jest instrukcja, jest tutaj jakieś reklamy, season passy i tak dalej. Tak to wygląda. Także niestety bez płytki, ale, ale płytka też będzie na pewno. Sobie możemy ją tu ulokować. No i przejdźmy dalej. Tu myślę, że do takich gier, które w sumie aż tak bardzo mi nie zależało na nich. I ta gra, którą wam teraz pokażę... <coughs> Oj, przepraszam. Ta gra, którą wam teraz pokażę, raczej pójdzie, no nie wiem, na odsprzedaż albo, albo coś takiego. Także tak dodane do kolekcji, ale już mam w sumie tą grę. W dodatku ta edycja jest niestety w wersji angielskiej, widzę. Bo nawet jest podane, że zamiast informacji o Ekstraklasie jest informacja o Premier League, także pewnie z angielskiej dystrybucji. Jest to FIFA siedemnaście. No niezbyt taki chodliwy towar, jeśli chodzi o zainteresowanie graczy. Wiadomo, stara część, aczkolwiek fajna o tyle, że mamy tutaj ten tryb właśnie Droga do Sławy i mamy tutaj ten silnik nowy Frostbite, więc to też zachęca. I pamiętam, że to była pierwsza część właśnie FIFA, jaką sobie nabyłem.
Jedna też z pierwszych gier w ogóle, jakie sobie kupiłem na P S cztery wcześniej. Także fajny sentyment mam do tej gry. Mimo że przez wielu graczy była dosyć krytykowana swego czasu, to mi się naprawdę przyjemnie grało. Mamy jakąś tutaj instrukcję i tak dalej. Taką może nie instrukcję, a bardziej reklamę Ultimate Team. Dobra, więc to jest kolejna gra. I kolejną grą to jest też gra, na której mi aż tak bardzo nie zależało, ale skoro jest i jest naprawdę w fajnym stanie, to czemu nie? Można sobie to dodać do kolekcji. Nie będę w to raczej nigdy grał, ale zobaczymy. Może kiedyś mnie najdzie jakaś ochota. Jest to Farming Simulator dziewiętnaście. Wiem, że są jakieś te nowe części, ale tutaj akurat się trafił, trafiła dziewiętnastka, jakaś taka starsza część. Jakaś edycja Platinum, nie wiem, szczerze, możecie dać znać, czy są tu jakieś dodatki do tej gry, przez to, że jest to edycja Platinum, czy po prostu twórca sobie postanowił dodać taki dopisek, żeby zachęcić. Pamiętam, że w przypadku takiej gry jak Onrush jest podobnie, to znaczy tam kupując grę w pudełku mamy napis Day One Edition i w zasadzie do dzisiaj można kupić na spokojnie tę edycję Day One Edition, więc i to nówki nawet można spokojnie kupić gdzieś na Allegro, więc naprawdę ciekawa sprawa, bo no, w, w przypadku edycji Day One, no to mamy tutaj na przykład do czynienia z, no nie wiem, na przykład God of War'em, który miał inną okładkę w edycji Day One. Bodajże też The Last of Us dwa miał inną okładkę w edycji Day One Edition. Aczkolwiek tu nie wiem, wiem, że God of War na pewno. Dobra. W środku, tutaj może jeszcze z tyłu Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy też jakieś tam wsparcie dla P S cztery Pro. Więc może gra działa jeszcze lepiej na P S pięć. Ciekawe. Tutaj płytka i niestety żadnej instrukcji. Prawdopodobnie nie było żadnej instrukcji. Szkoda, jeśli dają edycję Platinum, to fajnie jakby coś tam dodali. Jakieś chociażby sterowanie, a tu niestety no, dzisiejsza moda na wydawanie niestety gier w takich edycjach, gdzie nie ma żadnych karteczek, albo jest jedna karteczka i to tyle. Dobra, także przedstawiłem Wam tutaj pięć gier. Mam jeszcze Wam do zaprezentowania, w sumie tutaj widzę, że trzy gry jeszcze właśnie od brata, które udało mi się nabyć. Dwie gry na P S P i jedną na P S cztery też, ale to już taką kupioną samemu, wybraną gdzieś tam na OLX-ie. No i cóż, dziękuję Wam w takim razie za oglądanie i do usłyszenia na kolejnych odcinkach i filmach na kanale. Na razie.